Dzisiaj pokażę Państwu, jak natuszować pieczątkę firmy Wagraf. W moim przypadku jest to Wagraf Poland 4S. Aby wyciągnąć poduszeczkę z automatu, musimy automat lekko docisnąć. W tym momencie gumka odchodzi od poduszeczki i możemy ją spokojnie wyciągnąć. Żeby to Państwu pokazać, dociskam automat, palcem z tyłu dociskam poduszeczkę i ona spokojnie wychodzi. Tuszujemy gąbeczkę, dolewając po kilka kropli. Ważne, żeby nie za dużo, lepiej dolać mniej i później dolać, niż za dużo i męczyć się z odsączeniem. Następnie poduszeczkę odkładamy na swoje miejsce, czyli gąbeczką do dołu, plastikiem do góry. Ponownie dociskamy automat i spokojnie wsuwamy poduszeczkę na swoje miejsce.
Pieczątki-online.eu.